Cześć wszystkim, to Emil z Pozdro z K R L D i witam na jedynym słusznym kanale o Korei Północnej. Od czasu do czasu otrzymuję od widzów maile w sprawie igrzysk masowych Arirang. Pytacie się często, czy Arirang wciąż się odbywa, jak pojechać na Arirang, ile to kosztuje? Dzisiaj chciałem wam nieco opowiedzieć na temat Arirang i niestety tu zła wiadomość. Igrzyska masowe Arirang już się nie odbywają. Podczas mojej pierwszej wizyty w Korei Północnej w dwa tysiące jedenastym roku w sierpniu miałem okazję zobaczyć Arirang na żywo. Właściwie po to pojechałem do Korei Północnej i taki był mój plan. Od zawsze chciałem zobaczyć Arirang, widziałem to w telewizji nieraz i zrobiło to na mnie niesamowite wrażenie. Po prostu chciałem zobaczyć to. Wyobraźcie sobie otwarcie Igrzysk Olimpijskich. Tą wielką, wielką imprezę. A teraz wyobraźcie sobie coś, co jest kilka razy większe i jeszcze dodajcie do tego północno-koreańską propagandę. To jest właśnie Arirang. Arirang to było największe przedstawienie świata. Ponad sto tysięcy osób brało w nim udział. I nie mówię tu o widzach. Mówię tu o występujących osobach, o artystach, tancerzach, akrobatach, którzy brali udział w przedstawieniu i występowali na scenie. I to na nie byle jakiej scenie, ponieważ Arirang odbywał się na największym stadionie świata, na stadionie Rungrado, stadionie majowym w Pjongjangu. Stadion ten może pomieścić bagatela sto pięćdziesiąt tysięcy osób i rzeczywiście jest naprawdę gigantyczny. Geneza Igrzysk Masowych Arirang jest dość długa. Pierwsze takie duże przedstawienia, właśnie tańce masowe, zaczęły powstawać w Korei Północnej już w latach czterdziestych, w momencie kiedy ten kraj zaczynał powstawać. Dopiero w dwa tysiące drugim roku powstał Arirang taki, jakiego znaliśmy właśnie z telewizji i z północno-koreańskiej propagandy. Jako wielkie przedstawienie, w którym sto tysięcy artystów tańczyło, śpiewało i opowiadało historię Korei Północnej oraz jej walkę z japońskim i amerykańskim imperializmem. Festiwal odbywał się od dwa tysiące drugiego roku. W dwa tysiące szóstym roku został odwołany z powodu gigantycznej powodzi, która nawiedziła Koreę Północną oraz także manewrów wojskowych w Korei Południowej. Koreańczycy z północy się obrazili i nie zorganizowano Arirangu. Potem Arirang odbywał się co roku, mniej więcej od sierpnia do października. Dopiero w dwa tysiące trzynastym roku odbyły się ostatnie igrzyska. W dwa tysiące czternastym roku już nie było Arirangu, został odwołany bez podania oficjalnej przyczyny. W internecie znalazłem informacje dość sprzeczne na temat tego, że w dwa tysiące piętnastym także odbył się Arirang, ale nie jestem w stanie tego potwierdzić. Uznaje się, że w dwa tysiące trzynastym roku był ostatni Arirang. A dlaczego został odwołany? No zresztą spójrzcie na te wideo. Jest to gigantyczne przedsięwzięcie, które wymaga po prostu ogromnych środków finansowych, żeby to wszystko zasponsorować. sto tysięcy artystów musi ćwiczyć przez ponad pół roku.
To powoduje, że nie mają oni czasu na normalną pracę, albo pracują, a potem muszą jeszcze trenować, co powoduje, że są po prostu wycieńczeni. I dodatkowo jeszcze problem z pieniędzmi spowodował, że Korea Północna odwołała Arirang i obecnie już te igrzyska się nie odbywają. A jak mi się podobał Arirang? Dla mnie Arirang był no taką wisienką na torcie wyjazdu do Korei Północnej. To jest coś, co naprawdę trzeba było zobaczyć na własne oczy, żeby uwierzyć. Spektakl ten robi naprawdę oszałamiające wrażenie. Muzyka, tańce i cała atmosfera tego festiwalu powoduje, że czujecie no, gęsią skórkę po prostu, że, że czujecie tą muzykę całym swoim ciałem, te okrzyki kilkudziesięciu tysięcy e, uczestników. No i jeszcze ta tablica złożona z dwudziestu tysięcy osób siedzących z tymi książeczkami, które zmieniają stronę, żeby stworzyć te piękne, poruszające się obrazy w tle. Jak sobie zdacie sprawę, że tam siedzi naprawdę dwadzieścia tysięcy osób i zmieniają te karteczki, to jest to naprawdę pff, mind blown. Um, niesamowite. To po prostu niesamowite wrażenie to robi i wspomina się to jeszcze potem przez wiele, wiele lat. Niestety teraz, jadąc do Korei Północnej, nie będziecie już mogli zobaczyć Arirangu. A może nawet to i dobrze, gdyż ten festiwal był naprawdę strasznie drogi. Zyski były niewielkie, gdyż turyści płacili po jakieś pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt euro za wstęp. No ale nie oszukujmy się, tych turystów nie było aż tak wielu, żeby koszt całego Arirangu się zwrócił z biletów turystów. Jadąc do Korei Północnej możecie obecnie zobaczyć mniejsze imprezy, może nie na taką skalę jak Arirang, ale wciąż odbywają się tańce masowe z okazji różnych uroczystości w Pjongjangu, więc warto pojechać wtedy, kiedy odbywa się jakaś narodowa uroczystość, urodziny jednego z przywódców, jakieś święto narodowe, jakaś ważna rocznica okrągła i wtedy możecie być pewni, że w Pjongjangu lub w innym mieście odbędą się właśnie jakieś tańce masowe lub inne spektakle, które także będą naprawdę piękne, interesujące i pokażą wam właśnie, jak Koreańczycy świętują takie rocznice. A jeśli chcielibyście się dowiedzieć nieco więcej na temat podróży po Korei Północnej, no to oczywiście mogę tylko i wyłącznie polecić swój jedyny słuszny przewodnik po tym kraju, który możecie otrzymać na Patronite albo zakupić go z mojego sklepika. A jeśli chcielibyście pojechać do Korei Północnej, no to no po prostu dajcie mi znać. Jedziemy w lipcu i we wrześniu. Wciąż można się zapisać na wycieczkę. Koniecznie zostawcie suba i komentarz na temat tego, co sądzicie o festiwalu Arirang, jak wam się podobają te klipy i czy jednak chcielibyście zobaczyć coś takiego kiedyś na żywo. W takim razie dziękuję i do następnego odcinka.